Zapewne każdy z nas ma swój najbardziej znienawidzony typ misji w grach, aktywność bądź też lokację. A to właśnie lokacje w grach potrafią być tak samo zróżnicowane, jak i analogicznie irytujące. Chociażby wodne poziomy z kompletnie inną fizyką i nierzadko potrzebą łapania oddechu przez bohatera, wulkaniczne rubieża podpalające co rusz gracza, który naprawdę musi uważać, gdzie stawia następny krok, czy też bagna. Bagno. Obszar o utrzymującym się wysokim nawilgoceniu, porośnięty przez roślinność przystosowaną do specyficznych warunków związanych z dużą wilgotnością. Źródło Wikipedia. Wiecie, jaki jeszcze obszar w grach charakteryzuje się wysokim stopniem nawilgocenia, czy też udaje, a gracz za sprawą imersji sobie dodaje? Nie, nie chodzi mi o wodne poziomy. Kanały. Chędożone kanały. Naprawdę nienawidzę bagien i kanałów w grach. Jest to mój znienawidzony rodzaj lokacji i to naprawdę niezależnie od ogrywanego tytułu. I dlatego też w tym filmie te dwa rodzaje miejscówek będziemy sobie traktować łącznie, gdzie kanały uznałbym za swoisty podtyp bagien, które właśnie to posiadają cechy bagien, ale na dodatek bywają też ciemne i korytarzowe, a nawet i czasem są labiryntem. Z kolei oba te obszary wrzuciłbym do szeroko rozumianego worka wodnych lokacji. Cześć, ja jestem Kairos i dzisiaj przedstawię wam moje top 5 najbardziej ulubionych, łamane na znienawidzonych bagien w grach. Top 5 bagien w grach. A, i jeszcze taka drobna uwaga. Pewien czas temu robiłem małą ankietę, no nie do końca miarodajną, biorąc pod uwagę temat tego filmu, ale jeżeli spojrzymy na to, co was, moich widzów, najbardziej irytuje w grach, to na pewno obligatoryjne minigierki. O tym to w sumie można jeszcze oddzielny film machnąć, ale na drugim miejscu poziomy oparte na wodzie i wierzę zatem, że nie tylko ja nie lubię bagien w grach. Miejsce na siłę? Minecraft. Co ci, chłopie, zrobił Minecraft? Pozwól, że zaraz wyjaśnię. Co jako pierwsze przychodzi wam do głowy, gdy myślicie sobie o bagnach w grach? Bo ja o irytującym spowolnieniu bohatera przez to, że ten musi brodzić po pas w wodzie. Dlatego oberwało się nawet Minecraftowi. O ile w większości przypadków w naszej kanciastej grze poruszamy się pieszo bądź łódką, tak bagna zdają się nie umieć określić. Przez co łódką słabo, bo co chwilę ląd, a i pieszo nie za fajnie, bo zbyt bardzo dzieli nas woda od trwałego gruntu. Miejsce piąte. Metal Gear Rising Revengeance. Yep, oberwało się nawet jednej z moich ulubionych gier ostatniego czasu. Bo o ile co do konstrukcji całego MGR-a i jego korytarzowości nie mam naprawdę najmniejszego problemu, tak jednak mamy tu do czynienia z kanałami podczas misji w Meksyku, które najprościej rzecz ujmując są najnudniejszą misją i zarazem lokacją w całej grze. Dodatkowo jawi się tutaj jedna z cech wkurzających miejscówek w grach i zarazem bagien, czyli irytujący przeciwnicy. W tym przypadku pierwszy raz spotykamy tak zwanego Mastiffa, gorylopodobnego cyborga, który potrafi napsuć nerwów niewprawionemu graczowi.
Oj tak, sporo się przez nich umierało podczas pierwszego przechodzenia gry. Warto w tym miejscu również wspomnieć, że o ile większość etapów w Risingu kończy się świetną walką z bossem, tak w przypadku Meksyku jako finalnego przeciwnika spotykamy Grada. Ukraiński... Serio, nie żartuję, według lore ten sprzęcior pochodzi z Ukrainy.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак.
Ukraiński sprzęt wojskowy, który później w grze traktowany jest jako standardowy przeciwnik. Miejsce czwarte. Gothic.
Znowu.
Dupa.
Gothicowi w moim zestawieniu obrywa się głównie z tego samego powodu co klocom, czyli sprawieniu, że nasza postać trudniej się porusza, co przeszkadza w przypadku Gothica szczególnie w walce. W pierwszej części naszego niemieckiego drewna cała lokacja bagien jest jakaś taka niedorobiona. Właściwie to cały pierwszy Gothic jest jakiś taki trochę niedorobiony. I w sumie poza szukaniem ziółek dla jaśnie pierdolnego, która sama w sobie wydaje się być trochę na siłę, to naprawdę nie kojarzę jakiejś innej misji, która by nas w Górniczej Dolinie wysyłała wybitnie na bagna. Same bagna w tej odsłonie nie mają tak naprawdę do zaoferowania zupełnie nic poza grupką zbieraczy z obozu na bagnie, przećpanego nowicjusza Netbecka
Och, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
Rozumiem.
i cwaniaczka Szrata, który ucieknie przy pierwszej lepszej okazji, ale tak to by z chęcią kogoś porobił.
Moglibyśmy przemierzyć całą kolonię, odciążyć kilku frajerów z ich gotówki.
Jasne, trzymajmy się razem.
Czyli w przypadku bagien w pierwszym Gothicu mamy do czynienia raczej z takimi ciekawymi akcentami, ale z niczym innym, co by naprawdę zajmowało nas na dłużej. Jest w sumie jeszcze jakiś piedestał emanujący magią, ale no jest i nic poza tym. Z kolei bagna w Nocy Kruka są o wiele lepiej zaaranżowaną lokacją. W końcu jest co pozwiedzać i cały ten obszar nie jest tak bardzo zamknięty jak w pierwszej części. Jednak dowalili nam jeszcze chociażby krwiopijcami kamikadze i pieprzonymi bagiennymi golemami, które są okropnym utrapieniem, jeśli robimy Jarkendar przed wizytą w Górniczej Dolinie. Roślinność również jest bardziej gęsta i nie jest tak łatwo wzrokiem wykryć potencjalnego zagrożenia. Ja pomijam już znane wszystkim celowanie z łuku. W dużej mierze na bagna w Jarkendarze trzeba pamiętać po prostu, by nie wkurzyć golema. Miejsce trzecie. Wiedźmin.
Zaraza.
Szczerze przyznam, że od konstrukcji bagien w dwóch pierwszych częściach Gothica, to jednak CD Projekt Red w pierwszej odsłonie Wiedźmina udało się stworzyć jeszcze bardziej irytującą lokację bagien. Bo o ile w większości gier bagna to raczej otwarta struktura, i te w pierwszej odsłonie Wiedźmina również na pewien sposób są, to tu naszą irytację może wywołać dość zauważalna korytarzowość tej lokacji, pełna ślepych uliczek, która może być powodem, dla których wręcz odechce się grać. Mapa w ogóle nie pomaga, a cały design tego obszaru nie sugeruje wystarczająco dobrze, gdzie Gerwazy może się przycisnąć, a gdzie nie. Kończy się to na krążeniu dookoła, a dodatkowo zewsząd ciągle wyłażą potwory i inni przeciwnicy. I gdyby tak za każdym razem podejmować walkę, to charakteryzuje się to po prostu od co znaczącym marnowaniem czasu, a na bagna przez sporą część Wiedźmina wracamy i sporo po nich łazimy z punktu A do punktu B. Miejsce drugie, Dark Soulsy i inne Elden Ringi. Generalnie niemal wszystkie lokacje w grach From Software niespecjalnie sprzyjają zdrowiu. Ale po raz kolejny to właśnie bagna oraz kanały mają specjalne miejsce w moim serduszku. Pierwsze Soulsy i Brazylia, Blighttown, czy trzecie Soulsy i Farron Keep. Nie mówiąc o Elden Ringu wraz z jego szkarłatną zgnilizną i kanałami pod stolicą. Nie trzeba dodawać, że nierzadko mamy tu do czynienia z trucizną, zarówno tą, którą raczą nas przeciwnicy, ale i jako efekt otrzymywany przez teren. Jeszcze są jakieś klątwy i inne tego typu. Szczególnie w pamięć wryły mi się bazyliszki, które pojedynczo nie są trudnym przeciwnikiem, jednak w grupie i na zamkniętej przestrzeni bardzo szybko mogą wysłać nas na drugą stronę, szczególnie w kanałach. Moje wojaże również zaburzyły mocno kanały w Elden Ring. Przysięgam, że pomimo splatynowania tej gry jest to jedyna lokacja, której świadomie nie pozwiedzałem w pełni, a jedynie obejrzałem poradnik na tubach o tym, jak dotrzeć do Omenu Moga, za którego rzecz jasna jest osiągnięcie i którego pokonanie jest konieczne do odblokowania jednego z zakończeń gry. Kanały pod stolicą to zdecydowanie plątanina korytarzy pełna irytujących przeciwników, w której gdzieniegdzie musimy skoczyć, a możecie się domyślić, czym kończy się źle wymierzony skok w grach od From Software. I podsumowując to wszystko bardziej szeroko, to można powiedzieć, że przez właściwość bagien i kanałów w grach od From Software, to w tych lokacjach zdaje się umierać o wiele częściej niż w innych miejscówkach w grach tego typu. Miejsce pierwsze. Valheim.
Valheim to chyba moja ulubiona gra stworzona przez taki mniejszy zespół deweloperów i zarazem udało im się stworzyć najbardziej śmiercionośne i irytujące bagna, z jakimi miałem do czynienia w swojej growej przygodzie. Bagna z Valheim autentycznie zapewnić mogą koszmary nocne. Pomijam fakt, że jest to najbardziej creepy biom w całej grze, pełny nieumarłych, to na dodatek ciężko powiedzieć, czy to one są najbardziej irytującą lokacją w całej grze, czy równiny, bo komary to jednak nie przelewki.
He's after you.
Draugry i szkieletory pojawiające się zewsząd, gdzie się da, pijawki gryzące po kostkach, pieprzone trujące kulki szlamu, małe ufolutki, które rzucają ogniem i giną po chwili po zetknięciu z wodą. Czasem natrafi się jeszcze na wkurwionego drzewopodobnego stwora, aka abominację, a jeszcze w nocy upiór chcecie wpierdzielić. Nie brzmi to dobrze. Czy mówiłem, że dodatkowo brodząc w wodzie jesteśmy spowolnieni i ciągle na efekcie bycia mokrym, co dodatkowo daje nam debuff do odnowy życia i energii? Bagno w Valheim to zdecydowanie miejsce nie do życia. Szczególnie jeżeli farmicie żelazo i przypłynęliście statkiem, ładnie cymujecie, a wracając odnieść towar, to ten na waszych oczach zostaje wpierdzielony przez pijawki. Zdecydowanie same lochy, do których się wchodzi, żeby wydobyć to żelazo, są zdecydowanie bezpieczniejsze niż wszystko, co dzieje się na zewnątrz. Tak, jeszcze ta potrzeba powrotu po itemy po każdej śmierci. I weź tu człowieku nie miej na łące obok portalu. Bagna z Valheim to zdecydowanie najbardziej śmiercionośne i irytujące bagna z całej mojej growej przygody. I nie oznacza to wszystko, że bagna to są struktury, których całkowicie w grach unikam i płaczę, kiedy docieram tego rodzaju etapów w grze. Po prostu czuję większe skupienie na tym, co robię i zastanawiam się, co tam deweloper przygotował, by zwiększyć wyzwanie. A ci potrafią być wymyślni. I pamiętajcie o możliwości ocenienia tego filmu, czy też subskrybowania kanału, by być na bieżąco z tym i owym. Dajcie też znać w komentarzach, co wy uważacie o bagnach w grach i może macie swój własny przykład z danego tytułu, jak to bagna was zirytowały, a deweloper kreatywnie podszedł do stworzenia tejże struktury i jej mechanik. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!
Baba Booey.